Witajcie kochani na Denko. Miałam nie nagrywać, ale stwierdziłam, że jak już leży, to nagram. Bo już mi się sypie po całej szafce, dosłownie. Więc nie wszystko naraz, bo będzie nudno i długo, ale parę rzeczy będę wyciągać, opowiadać i koniec, i dalej, i dalej. Więc lecimy. Tak jak złapię, tak wyciągam. Bingo Spa serum argonowe, wróć. Arganowe serum, szampon. Spoko. I tyle. Myślałam, że będzie bardziej fajniejszy do włosów, jakichś tam mocnych rezultatów nie widziałam, więc dużo nie mam się co wypowiadać na ten temat. W porządku jest, tak? Można kupić, umyć do takiego, wiecie, tak jak wakacje często myjemy włosy, właśnie mnie to czeka. To myślę, że można używać spokojnie, zresztą ja tak używałam. Będę rzucać do pudła, potem do śmietnika. Tołpa. Tołpa. Tonik matujący. Skóra wrażliwa, alergiczna, mieszana, tłusta, niedoskonałości. Piekła mnie twarz po nim. On jest dosyć taki mocny, jak dla mnie, mocnym tonikiem. Do tego miałam wrażenie, że trochę mi podsuszał cerę, więc go tak trochę męczyłam. Jednak moja twarz, to, że ma skłonności do jakiegoś tam tądziku większego, mniejszego. Chociaż nie, tądziku jakiego takiego nie mam, ale ja mam takie, wiecie, rośnie mi krostka i zaraz biały czubek się robi momentalnie. Nawet potrafię się gdzieś zatrapać i po prostu zdrapać tą krosteczkę, prawda? Więc no, taki ło. Za to to. Sorbet Bielenda, nawilżająco kojąca mgiełka. Tonik, fajny. Pięknie pachniał malinami, smakowicie pachniał. Bardzo fajnie odświeżał cerę, chętnie go jeszcze kupię. Aczkolwiek ostatnio tam kupuję różne inne produkty, więc... Ale ten myślę, że teraz na lato... W ogóle ja nie pomyślałam, żeby go na lato kupić i trzymać go w lodówce. I tak jak po pracy wracam zmęczona i moja twarz, od razu ja ją myję i ja już więcej nie chodzę w makijażu w ciągu dnia, bo jest po prostu mi ciężko i też wiadomo, tak, 8 godzin, nie, 7 godzin w sumie jestem w pracy, 7 godzin i ta twarz jest taka nieświeża, więc jak zmyję, to od razu się lepiej czuję, ale o ten myślę, że to właśnie, ja muszę go kupić. Muszę sobie zapamiętać, żeby go kupić, bo naprawdę bardzo przyjemny tonik.
Dalej. Żel do mycia twarzy, cera tłusta i mieszana, Madame Justine. Dostałam od Marty w biegu. Bardzo przyjemny, bardzo fajny. Ładnie mył cerę, domywał jakieś tam resztki makijażu. Fajny. Polecam. Ja tu w ogóle mam pokończone i w ogóle długo to wszystko, ta siatka długo leży. Ja mam właśnie tu kosmetyki, które też dostałam właśnie od Marty w biegu, akurat widzę już po pierwszym słoiczku, na przykład tutaj. Loyalty Anti-Age, krem do twarzy, także z firmy Madame Justine, bardzo fajny. On taki jest, wiecie, ja tam mieszałam go patyczkiem do uszu, bo ja jakoś tak nie mogłam się przemóc, wsadzić tam palce i wybełtać to, ale z patyczka sobie potem wszystko nakładam. Bardzo przyjemny, bardzo fajny kremik do twarzy, lubiłam go stosować, świetnie mi się stosowało. I jak już mówimy o tym kremiku, z tej samej serii pod oczy. No powiem Wam, że bomba. No ten pod oczy ja po prostu lubiałam. Lubiałam, bardzo mi szkoda, że się pokończyły, jedno i drugie. No o ten to powiem Wam, że sztosik pod oczy. Nie były takie sine, był przyjemny, fajnie się wchłaniał, nie szczypały mi oczy, nie piekły mnie nic ten. A jak wiecie, albo nie wiecie, ostatnio się bardzo męczę oczami przy komputerze. Gdzieś kurz, też jak sprzątam, to zaraz mnie oczy pieką, jeszcze jak zatrę brudnymi rękoma, to już w ogóle gdzieś tam, wiecie, przetrę. No jest ciężko, ciężko, więc moje oczy bardzo ostatnio wrażliwe są na różne takie schizy, bo inaczej tego nie mogę nazwać, nigdy tak nie miałam jak teraz. No cóż, z wiekiem się wszystko zmienia, tak? Więc i moje oczy się mogą zmienić. Tonik, w sumie galaktyczny tonik Esencja, Superstar. To ja nie wiem, czy w ogóle to nie jest, chociaż nie, nie wiem. Dobra, nie będę mówić, bo nie jestem pewna, kto to produkuje, ale to chyba polska firma nawet. Wyrównuje pH, nawilża. Moja twarz kocha wszystko, co nawilża, więc taki tonik fajnie nawilżał, ale czekajcie, teraz się zastanawiam. Nie, to była fajna ta mgiełka. To była taka delikatna mgiełka. Tak mi się wydaje. Psiuknie mi coś? Nic nie psiuknie. Dziwne, puste. Tutaj też puste. A ten wydaje mi się, że nie miał takiej mgiełki, ale nie dam sobie ręki w tym momencie uciąć, że jak się psiuknęło, to tak wiecie, taka porządna warstwa w jednym miejscu nie robiło takiej bryzy. O, tego słowa szukałam.
Następny produkt. Jak tak wiecie, 10-minutowe filmiki będą. Tak mi się wydaje. Biolaven. Czekaj. Mama dzwoniła, trzeba było odebrać. Stanęliśmy na tym. W ogóle, bo mówiłam, że takie filmiki, wiecie, 10, max 15 minut będą, nie dłuższe. Biolawenda, peeling do skóry głowy, olejek z pestek winogrona i olejek lawendowy. Bardzo przyjemny. Dobra, już nie jest przyjemny, bo już to jest lekko woda jest tam w środku, więc gdzieś tam pewnie kiepsko wypłukałam. Bardzo przyjemny w zapachu, był taki delikatny, chociaż ja nie przepadam do końca za zapachem winogrona. W ogóle nie zrozumiem napojów o smaku winogrona, takie dziwne te smaki są. Ale pamiętam do dziś, że jak czarną porzeczkę piłam z Krystianem w ciąży, Jezu, po prostu myślałam, że umrę, jak piłam ten sok z czarnej porzeczki. Za każdym razem. Fajny, przyjemny, ładnie oczyszczał skórę. Troszkę było, trzeba było, tak jak przy moich włosach, wiecie, gęstych, grubych, popracować, żeby tam się dostać do skóry głowy i dobrze wypłukać, ale jak dobrze wypłukałam, to powiem Wam, że super. Warte uwagi, właśnie nie mam peelingu, powinnam kupić, bo w ogóle mój mąż obcina się na łyso, bo wtedy nie widzi siwych włosów. Powiedział, że z każdym rokiem bycia moim mężem przybywa mu siwych włosów. Więc jak on się tam obecnie ten, i wiecie, ta skóra taka robi się czasami sucha, to sobie używał ten peeling i też był zachwycony, bo fajnie, on jest taki troszkę tłuściutki i on fajnie nawilżał mu tą skórę głowy. I zawsze przed goleniem, tak, że jak na przykład wiedział, że nie wiem, w piątek będzie golił włosy, to w czwartek szorował tą głowę, żeby w piątek ogolić głowę na łyso i wtedy wiecie, ani włoski się nie wrastały, ani ta skóra taka fajnie nawilżona i fajnie się go obcinało na łyso, bo czasami go spierałam. Dalej. Soraya, roślinna pianka do mycia twarzy. Woda Neroli, alga wakame. Nie wiem, czy tak się czyta to wakame. Troszkę specyficzny zapach, ale fajna, delikatny, ładnie. Taki zapach, wiecie, niby ładny, ale taki specyficzny. Do tego fajnie oczyszczała twarz. Rano najczęściej używałam, bo to taka delikatna, gdzie po spaniu, żeby tak tylko odświeżyć twarz, spoczko.
Następnie mam łagodzący płyn micelarny z Only Bio. To też dostałam od Marty w biegu. Tu się naduszało i on wtedy sobie pryskał. Olejek kanoli i lawenda. A wydawało mi się, że on jest ze śluzem ślimaka. Może mi się wydawało, może pomyliłam z czymś innym. Duża pojemność, powiem Wam, 300 ml długo używam, naprawdę długo używałam. Pompka mi zawsze cały czas działała i to było fajne, że wystarczyło nadusić i już na tej wacikę przykładamy, dusimy i wszystko na na tym płatku się fajnie zatrzymało, nigdzie się nie rozlewało, przyjemny, fajny, oczy mnie nie szczypały. W miarę konkretnie domywał makijaż, ale tam gdzieś oczy potrafiły zostać, więc jeszcze potem wiadomo, jakaś żel, pianka do mycia. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Mam naprawdę sporo tego mi się nazbierało. Lola Loyalty. Serum do twarzy również od Marty w biegu. Ono takie zło, oj, coś jeszcze na dnie jest nawet. Nie wycisnęłam do końca. Trzeba to chyba zaraz na wieczór sobie zużyć to na koniec. No bombowy. Fajnie się wchłaniał, przyjemny, nie zapychał porów, nie powodował, żeby mi się tam cera świeciła, błyszczała, działy się żadne dziwne historie, nic się takiego nie wydarzyło. Wiem, że on chyba stówkę kosztuje, ale powiem Wam, że naprawdę warty, warty, zwłaszcza, że jego jest, wydaje się, że dużo go jest, bo jest taka spora ta buteleczka. Czy gdzieś tutaj, myślę, że na pudełeczku pisało, a jest, 30 ml, więc wiecie, za stówkę 30 ml to jest naprawdę dużo. Bo jak wiemy, serum potrafią być i drogie, a w małych opakowaniach. No i myślę, że na koniec to już tak będzie plus minus, tak, plus minus powiedzmy, plus minus 15 minut, to chciałam powiedzieć. Nivea Avocado. Ja ostatnio mam problem z tymi pomadkami do ust. Jakieś wszystkie są takie dziwne, tępe, mało natłuszczające. Ja lubię strasznie takie natłuszczające, więc zazwyczaj one są ostatnio, nawet Nivea jest taka tępa, nie natłuszcza, nie zostawia tej tłustej warstwy. Nie wiem, co się dzieje. Nie mogę kompletnie trafić na taką, wiecie, taką wazelinę.
Chociaż samej wazeliny nie lubię, bo ta pomadka fajnie, żeby była w smaku taka naprawdę neutralna, bo ja nie lubię żadnych takich smakowych. Ale gdzieś ta Nivea chyba się popsuła. Kiedyś wydaje mi się, że były lepsze. Pytanie, więc to są ostatnie z tego denka. Za chwilę, wiecie, korzystam jak mogę najbardziej z tego, że mam wieczór dla siebie i mam nadzieję, że jeszcze dużo, dużo nagram, żebym mogła coś zacząć ogarniać, bo idzie mi to jak krew z nosa, ja sobie tego <laughs> świetnie zdaję sprawę. I mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Jeszcze muszę pogadankę nagrać, więc wszystko przed Wami. A teraz się żegnam i mam nadzieję, że takie szybkie, krótkie, treściwe, dosłownie skrócone denko Wam pasuje. Jak nie, to ja też to rozumiem. Każdy ma swoje zdanie, każdy ma filmy, które lubi oglądać i nie lubi oglądać, więc do zobaczenia. Buziaczki, pa!